Dobra, siemanko, jeszcze tak przed oficjalnym wstępem chcę powiedzieć, że przyszła do mnie paczka z AliExpress, którą już otwierałem, nie nagrywałem nawet unboxingu, bo mi się to nie opłacało. Paczkę oceniam tak na szybko, po prostu 1 na 10, 1 po prostu za to, że do mnie przyszła tak naprawdę. Jest to adapter, albo nawet, czekaj, to jest napisane na tym. Jest to taka blaszka do ładowania indukcyjnego wspierająca telefony, które nie mają takiej opcji. I tak, no jedynkę tylko dlatego, że mi przyszło, ponieważ to mi przyszło, testowałem to na telefonie mojej mamy. To urządzenie tak się zaczęło nagrzewać, że naprawdę w ogóle nie polecam. Tak samo też nagrzało cały telefon. Na szczęście nic się nie stało, ale wydaje mi się, że niewiele brakowało, żeby stało się cokolwiek. W każdym bądź razie bez zbędnego przedłużania już przejdźmy do całego filmu, czyli story time. Siemanko, ja jestem Rowashi, a w dzisiejszym odcinku poruszymy sobie temat, jak to ja wygrałem bilety na MEET-UP 2019, bilety Meet and Greet, znaczy typu Meet and Greet. Ja naprawdę jaram się tym, nie wiedziałem, że wygram, ponieważ no startowało dość dużo osób. Z tego, co wyliczył Wojtek, wyszło chyba 126 startujących osób. To było tak, że wchodzę sobie na Instagrama, patrzę, że organizatorzy MEET-UP z profilu MEET-UP Polska, których <laughs> oczywiście serdecznie pozdrawiam, jeśli tylko to oglądają. Macie gust do wybierania zdjęć, naprawdę. Jedyne, co trzeba było zrobić, to pokazać na zdjęciu, jak się cieszymy z nadchodzącego meetupa, który odbędzie się już 31 sierpnia w Tauron Arenie w Krakowie. Także możemy się tam spotkać, nie? Ogólnie ja tam gdzieś będę nagrywał 4 filmy, taki spoiler mały. No i patrzę na te zasady tego konkursu, no to ja tak sobie myślę, kurde, fajnie byłoby startować, może w końcu wygram, nie? No to tak, no to po prostu wstaję z łóżka, nie? Zbieram się wszystko i pierwsze, co zrobiłem, to wziąłem tą tabliczkę, położyłem sobie na biurko i wziąłem zmywacz do paznokci i po prostu próbowałem zmyć ten marker. Poszedłem sobie na plac zabaw przy szkole piątce. Przy szkole piątce w Gorlicach. W ogóle tam gdzieś jest ławka sygnowana moją ksywką, także jeśli tylko znajdziesz tą ksywkę, to rób zdjęcie i wysyłaj mi w wiadomości prywatnej na Instagramie. Ewentualnie pochwal się na Snapie, jeśli mnie masz, a jak nie masz, no to dodaj @rowashi. W każdym bądź razie myślę, siedzę sobie właśnie z nowym youtuberem i z naszą koleżanką Martą i tak sobie myślimy, co by tu zrobić. Najpierw myślałem, żeby wspiąć się na barierę, na taką drabinkę i po prostu zawisnąć do góry nogami i trzymać tą tabliczkę. I było tych zdjęć porobione trochę. Ogólnie jakby tak patrzeć, to z samej tej drabinki coś koło 400 zdjęć pewnie wyszło. W każdym bądź razie ostatecznie skończyło się na pomyśle, że będę robił gwiazdę i to jest po prostu hit, jak ja robiłem tę gwiazdę. Bo to jest tak, że ja się kurde przygotowywałem nie wiem ile, naprawdę nie wiem ile, ale długo to trwało. Miłosz potwierdzi. Ogólnie było tak, że postawiliśmy sobie już, znaczy na tablicy oczywiście miałem napisane @rowashi i na dole miałem hashtag meetup2k19. W ogóle to hashtag meetup2k19 pisał Miłosz. W ogóle te napisy na tabliczce robił Miłosz, także Miłosz, serdecznie, serdecznie ci dziękuję. A w ogóle to ta tabliczka była z poprzedniego meetupu. Relacje z tamtego meetupa też mam tutaj na tym kanale. Link wyświetla się tutaj w karcie, także serdecznie cię zapraszam, ale dopiero po oglądnięciu tego filmu.
Tak samo w tamtym filmie pojawia się adnotacja do jeszcze poprzedniej relacji z meetupa. No i w tym roku pojawi się kolejna, ponieważ no jednak trafiam na ten meetup 2K19 z biletem Meet and Greet i naprawdę jaram się. Wracając do tematu. Wzięliśmy już ozdobioną tabliczkę moim nickiem z Instagrama oraz z hashtagiem i wsadziliśmy w szparę między dwie płytki, takie gąbkowe, co tam są na tym placu, i ja próbowałem <laughs> robić gwiazdę i to jest po prostu hit. Ogólnie to mieliśmy śmiechu, co nie miara, naprawdę, co nie miara. W ogóle Miosz, nowy youtuber, był właśnie moim fotografem, także to właśnie z nim dzielę się biletem. No i zrobiliśmy to zdjęcie, ja wybrałem najfajniejsze i po prostu udostępniłem na Instagrama, dodałem odpowiednie tagi. Wolałem, właśnie to jest w ogóle taka ciekawostka, bo wolałem jednak nie dodawać takich tagów poszerzających zasięgi jednak, więc dodałem tylko hashtag KrakówMU, hashtag MU konkurs i małpa Meetup Polska i małpa gethero.pl bodajże. No i udostępniłem to zdjęcie i tak sobie z tą myślą, czy wygram, czy nie, czekałem sobie do poniedziałku, do godziny 9, ponieważ wtedy kończył się sam konkurs i właśnie po tym na dniach miały być wyniki i od razu mogę powiedzieć, że w ten sam dzień były wyniki, także też się masakrycznie cieszę. Ogólnie to obawiałem się bardzo i cały czas żyłem z taką myślą, że nie no, wystartowałem, ale na stówę nie wygram. Nie, nie uda się, to nie ma szans nawet, nie? Gadałem sobie z tym Miłoszem i tak żeśmy się jakoś nie nastawiali specjalnie do tego, chociaż to, co dawało nam nadzieję, to dwie rzeczy. <laughs> Przede wszystkim przepatrzenie wszystkich fotek, jakie tam były. Nie chcę tutaj obrażać nikogo, ale większość, idąc moim gustem, po prostu mi się nie podobały. Oraz w regulaminie było w samym początku, w paragrafie pierwszym, w ogólnych zasadach, czy jakoś tak, było napisane przede wszystkim najważniejszy warunek to było mieć ukończony 18 rok życia, także ja już mam prawie 19, nie? Na meetupie będę miał 19 już, znaczy no ponad miesiąc przed meetupem, ale będę miał 19. No i tak sobie przepatrywaliśmy, widzieliśmy fotki najlepsze, lepsze i inne. W każdym bądź razie wszystkie osoby, które teraz pojawiły się tutaj na filmie, to znaczy screeny z ich postów, oczywiście serdecznie pozdrawiam, jeśli to oglądacie. Ogólnie może tego po mnie nie widać, ale ja naprawdę stresuję się nagrywaniem tego filmu, ponieważ pierwszy raz nagrywam story time. Tak trochę wchodząc w zdanie. Przyszło mi powiadomienie z Instagrama. Przyszło mi powiadomienie z Instagrama, ja tak myślę, no kurde, dobra, no może ktoś skomentował zdjęcie albo zostawił lajka, nie? To nie będę jakoś specjalnie przejmował. No i tak patrzę, kurde, jedynka, plakietka z jedynką przy logo Instagrama, no to kurde, No to już wtedy wiedziałem, że ktoś do mnie napisał. To ja tak sobie myślę, no pewnie ktoś coś ode mnie chciał, takiego, nie wiem, może jakiś widz napisał, ewentualnie ktoś z moich znajomych. Wchodzę w to i nagle patrzę, kurde, napisali do mnie osoby odpowiedzialne za MEET-UP, z konta MEET-UP Polska, nie? I ja takie, kurde, co? I ja tak patrzę, dobra, wchodzę w to, patrzę i kurde, gratulują mi, wybrali akurat moje zdjęcie, po prostu mnie tak rozpierała energia masakrycznie i pierwsza osoba, do której zadzwoniłem, to był nowy youtuber właśnie, Miłosz nowy youtuber. To ja do niego dzwonię, ten w ogóle myślał, że go prankuję, nie? Ja mu kurde ciągle tłumaczę. Kurde Miłosz, to przecież chciałoby mi się bawić kurde z czcionkami. Nie chciałoby mi się kurde Miłosz bawić czcionkami. Więc Miłosz nadal nie dowierzał w ogóle. Ja też nie dowierzałem, że akurat mi się uda. Mi, chłopakowi kurde z Gorlic. Bo ja serio byłem święcie... Co tam się stało? Bo ja serio byłem święcie przekonany, że to wygra ktoś naprawdę z większego miasta, nie? A nie z takich Gorlic. Znaczy ja nie mówię, że Gorlice są złe, Gorlice są świetne, Gorlice są zajebiste. Tak wyglądała moja historia z biletami na MEET-UP. Ogólnie cieszę się bardzo z tego, że udało mi się właśnie wygrać te bilety. No i to chyba byłby koniec tego story time. A, jeszcze jedna sprawa, ponieważ w tytule jest napisane plus konkurs, tak, także stwierdziłem, że zrobię taki malutki konkursik dla was. Ten pomysł wpadł w ogóle przypadkiem i robię konkurs na to. Jest to właśnie ta przejściówka do ładowania indukcyjnego. Za mocny jednak przesył prądu jak na taką małą blaszkę. Nie wiem, ja się nie znam na tym kompletnie, także jeśli ktoś chce to wygrać, nawet nie zwracając uwagi na to, że to jest do iPhone'a tak naprawdę, tylko tak na samą pamiątkę, tylko dlatego, że to jest podpisane, jest sygnowane moim podpisem, także jeśli po prostu chcesz to wygrać, to zostaw lajka, zostaw subskrypcję i napisz w komentarzu. Napisz w komentarzu hashtag chcę to i wtedy ja po prostu wylosuję jedną osobę i wyślę jej. Także zapraszam do wzięcia udziału w konkursie. Tymczasem ja już się z tobą żegnam. Dzięki serdeczne za oglądanie. Na razie i cześć!